Konkordia to ruch społeczny, który stworzyliśmy, żeby zwiększyć efektywność trzeciego sektora. W ramach Konkordii realizujemy kilka działań. Są konferencje, są też warsztaty, są też robione badania, które nam pozwalają diagnozować, jaki jest realny stan trzeciego sektora w Polsce. Jest też szukanie dobrych praktyk. Trzeci sektor polski nie jest w złej kondycji, aczkolwiek jak większość trzecich sektorów na, na świecie nie jest w najlepszej kondycji. Chcemy stworzyć taki forum współpracy międzysektorowej, dzięki któremu organizacje pozarządowe w Polsce będą mogli polepszyć swoje standardy, ale e, też próbujemy eksperymentować, że tak powiem, wdrażać do, nazwijmy to, polskich reali e, narzędzia, które albo są całkowicie nowatorskie, stworzone przez ekspertów, które współpracują w Konkordii, albo już dały dobre, dobre wyniki w innych krajach Europy. W Sopocie pierwszy dzień mieliśmy kilka panelów, ponad szesnastu prelegentów, rozmawialiśmy o wolontariacie pracowniczym, rozmawialiśmy o samoewaluacji, rozmawialiśmy też o problemach, które są we współpracy organizacji pozarządowych. A następnego dnia mieliśmy warsztaty, a więc weszliśmy o wiele bardziej szczegółowo w, w tematykach, które zostały poruszone podczas konferencji. To były cztery warsztaty, które dotyczyły częściowo współpracy międzysektorowej, ale też bardziej szczegółowych obszarów, jak na przykład autodiagnoza stanu organizacji pozarządowych. Konferencja była bardzo świeża, mimo że jestem jej organizatorem, to, to, to dla mnie była pełna niespodzianek, ze względu na to, że była dynamiczna. Ludzie nie tylko chcieli słuchać, słyszeć, też chcieli brać udział w tych dyskusjach, ale też ten impet, ta siła. Kiedy skończyliśmy naszą konferencję w Sopocie, ludzie, uczestnicy, którzy w niej byli, po prostu chcieli wracać do domu i, i zacząć działać dalej, lepiej. Można działać przez cały rok. Zresztą mamy właśnie świeżo otworzony portal, który właśnie dotyczy współpracy międzysektorowej. Tam można pisać artykuły, e, można pomagać nam przy realizowaniu badań, e, można się dzielić dobrymi praktykami, udzielać wywiady. Tam też się znajdują poradniki. Przez ponad rok nad nimi pracowaliśmy. To są cztery poradniki dotyczące właśnie współpracy organizacji pozarządowych z biznesem, samorządami oraz instytucjami naukowymi. Także jest co robić.